Witam wszystkich po dłuższej przerwie na kanale Mafia Pruszkowska Mięśniak Mięso. Dużo się działo w tym czasie, o czym opowiem w telegraficznym skrócie. Otóż filmowo idziemy do przodu, choć często rzucają nam kłody pod nogi. Oczywiście niektóre środowiska są przeciwne, aby ujawniać stare sprawy z lat 90., aczkolwiek nie zwalniamy dzięki mojej rogatej duszy, która reaguje przeciwnie, jeżeli tylko ktoś chce zamknąć nam usta. Już dawno, bo przy pracy nad filmem Prawdziwy Wołomin powinniście to zauważyć, że moja reakcja na każdą propozycję zaniechania tematu jest zgoła odwrotna od wymaganej. Obecnie na tapecie mamy 7 rozpoczętych projektów filmowych. Niestety nie powiem Wam w jakich segmentach, z uwagi na fakt, by nie dodawać pomysłów tym, którzy wymyśleć sami nic nie umieją. Kochani, jak widzicie, pękło nam 100 tysięcy subskrypcji i rozwój kanału widać aż miło. Przyznam szczerze, że tak duża, ogromna ilość osób regularnie śledzących mój kanał wydała się w początkach działalności prawie nie do osiągnięcia. Moment gromadzenia ogromnej rzeszy stałych odbiorców można porównać do przerwania taśmy kończącej morderczy maraton, w trakcie którego zdarzały się momenty słabsze i lepsze, ale ostatecznym celem pozostawało przez cały czas osiągnięcie linii mety. Kontynuując terminologię sportową, oświadczam, z satysfakcją oczywiście, że dziś udało się zrealizować pierwszy etap na trasie naszego ambitnego planu. Zatem w imieniu całego zespołu chcę serdecznie podziękować za wszelkie polubienia, udostępnienia i za każde miłe słowo czy komentarz na temat naszego kanału. To dzięki Wam możemy się nadal rozwijać. Dziękujemy za konstruktywną, merytoryczną krytykę, z której staramy się wyciągnąć wnioski na przyszłość, zdając sobie sprawę, że nie mamy wyłączności na jeden, jedynie słuszny punkt widzenia i wynikające z niego konkluzje.
Jesteśmy otwarci na wszelkie wskazówki, bo ewidentnie podnoszą one jakość naszych produkcji. Dziękujemy za sugestie tematyczne odnośnie kolejnych publikacji i inne inspirujące nas do działania uwagi oraz podpowiedzi. Serdecznie wyrazy uznania składamy wszystkim zgłaszającym się respondentom, którzy poprzez swoje relacje wzbogacają merytorycznie prezentowany przez nas materiał. Osiągniętą imponującą ilość subskrypcji traktujemy jako udzielenie nam szczególnego kredytu zaufania. Dlatego z uwagi na rozwój kanału zapraszam wszystkich interesujących się tematyką kryminalną, jednocześnie umiejących pisać ciekawe teksty do współpracy. Wolne wakaty mamy w działach redaktor, może być amator, ale musi umieć ciekawie pisać, i operator kamery, i montażysta filmów w jednym. Szukamy w tym segmencie osób tylko i wyłącznie z województwa mazowieckiego. Także piszcie do mnie priv, Facebook bądź Insta. Chcemy zrobić z naszego czasopisma poważny kanał telewizyjny. Tak więc koniecznie jest poszerzenie naszego składu osobowego. Kochani, pytacie mnie w komentarzach, jak idzie mi sprzedaż mojej pierwszej książki i czy jestem zadowolony z jej wydania. Muszę przyznać, że zajebiście się z tym czuję. Tytaniczna praca zaowocowała naprawdę ciekawą pozycją na rynku i nie jest to moja ocena, tylko czytelników. Jestem z tej książki podwójnie dumny, bo nie był to projekt komercyjny, tylko moje marzenie do zrealizowania i udało się. Książka się sprzedaje, planujemy do druki, ale co najważniejsze, kolejną, drugą część tej książki. Jesteśmy obecnie na końcowym etapie pisania. W październiku będzie skład, okładka i książka leci do drukarni. Także pod koniec listopada będzie można ją kupić w naszym sklepie internetowym mieszczącym się pod adresem sklep.pruszkownews.pl, gdzie oczywiście cały czas możecie nabyć pierwszą część o nazwie Kodeks Gangstera. Za pomoc w tworzeniu której dziękuję wszystkim członkom mojego zespołu, jak również detektywowi Bartkowi Domagale, Polecam też świetnej jakości ciuchy, jak widać, których ofertę cały czas powiększamy i wprowadzamy nowe projekty. Kochani, często pytacie mnie, czy jak byłem czynnym gangusem, spotkałem się gdzieś ze Sławkiem Opalą, jakie zdanie o Opali miał Masa. Ja Sławka nie spotykałem, a przynajmniej tego nie pamiętam. W pierwszej połowie lat 90. ganiali za mną panowie z samochodówki, bez większego powodzenia oczywiście, a po 95 roku stałem się już gangusem w dodatku pruszkowskim, więc byłem w kręgu zainteresowania PZ, czyli policjantów od przestępczości zorganizowanej, a później z Centralnego Biura Śledczego. Co do Masy, to wiem, jakie ma zdanie na temat Sławka Opali. W jego ocenie przekroczył granicę, której nie powinien przekroczyć pies. Widywał go z Krzyśkiem Krasnodębskim, pseudonim Nastek, co potwierdzają też inne źródła, ale czy były jakieś zależności finansowe między nimi, tego się nigdy nie dowiemy, bo zarówno Opala, jak i Nastek już nie żyją. Pytacie mnie także, czy udział detektywa Rutkowskiego w filmie Opali był konieczny, tego znienawidzonego przez Was. Uważam, że mało tego, że był niezbędny i był dobrym pomysłem. Bez niego obraz postaci, który pokazaliśmy, byłby przesłodzony, a Sławek, jak wiemy, taki nie był. To był samiec alfa, a tacy zazwyczaj mają problemy z subordynacją wobec szefów. Przypomnijmy, że detektyw Rutkowski był przez dłuższy czas z przerwami jego pracodawcą i szefem, więc jego punkt postrzegania wniósł dużo do obrazu policji w latach 90. i Sławka jako pracownika, jako śledczego. Były między nimi często tarcia skutkujące zerwaniem współpracy, ale przeważnie na pomoc przychodził mecenas Maciej Morawiec, łagodząc atmosferę i gasząc temperamenty obydwu stron. Napisali do nas członkowie rodziny i znajomi z wieku szkolnego Sławka z gratulacjami, że profesjonalny film i nic nie wspominali o obecności Krzysztofa Rutkowskiego. Także jestem zdania, że zawsze, ale to zawsze w jakimkolwiek temacie należy wysłuchać każdej ze stron, niezależnie od osobistych sympatii czy antypatii. Często piszecie mi w wiadomościach, że widać, że mecenas Morawiec nie radzi sobie ze stratą przyjaciela.
Też to zauważyłem. W sumie nie dziwię się. Ja również straciłem wielu przyjaciół. No i wiem doskonale, jaki to ból. Zapewne ciekawi jesteście, jak mi się pracowało na planie z jakby nie było funkcjonariuszami, którzy byli po drugiej stronie barykady, tej dobrej stronie. Możecie nie wierzyć w to, co powiem, ale zajebiście. Bo ci panowie nie gwiazdorzą, jak niektórzy byli gangsterzy, są konkretni, nie zwodzą, dotrzymują obietnic i terminów. Fajne jest to, że w normalnej gadce poza planem są wyluzowani bez spiny i nosa w chmurach, gdzie to często widać u gangusów. Z gangusami oraz byłymi gangusami mieliśmy wiele takich przypadków, że po dopięciu wszystkiego na ostatni guzik, umówieniu miejsca, dnia, godziny nagrań, rezygnują nagle z udziału w projekcie. Mówimy sobie wtedy, no cóż, ryzyko zawodowe, szkoda tylko kosztów i czasu poniesionych w przygotowania danego projektu. Odpowiadając na Wasze pytanie, jak ja git wpadłem na pomysł zrobienia filmu o policjancie, to muszę Wam powiedzieć, zaważyła tutaj znajomość z mecenasem Maćkiem Morawcem. A jakby nie było, jest on skarbnicą wiedzy w temacie Sławka Opali. Był jego obrońcą, ale też przyjacielem. No a nawet współpracownikiem w biurze detektywistycznym Krzysztofa Rutkowskiego. Kochani, bardzo mi było miło poznać Darka Janasa, byłego policjanta operacyjnego i rzecznika Komendy Stołecznej w Warszawie. Oczywiście na emeryturze Dariusza Lorantego, emerytowanego negocjatora policyjnego i tym zdaniem zapewne narażę się na wielki hejt, ale i Krzysztofa Rutkowskiego, tak, którego można nie lubić, bądź lubić, bądź nie lubić. Widzę, że wy go bardzo nie lubicie i pytacie czasami, czy znałem i lubiłem Rutko w latach 90. Słowo znałem to za dużo powiedziane. Bardziej słyszałem, bo robiliśmy w jednej branży samochodowej. Ja oczywiście te samochody brałem, a on ich szukał. Spotkaliśmy się nawet w okolicach mojego biura na ulicy Grójeckiej w Warszawie. To było prawdopodobnie przypadkowe spotkanie w latach 90.
W tamtym czasie w moim środowisku Krzysztof Rutkowski był, no można powiedzieć, bardzo nielubianą postacią, wręcz znienawidzoną. Ja też nie pałałem do niego sympatią. To by było na tyle na dziś. Tak jak mówiłem na początku, nie zwalniamy tempa. My damy z siebie 101%, a w zamian proszę Was tylko o małą przysługę, o wciśnięcie przycisku subskrypcja, bo wzrost liczby stałych widzów naszego kanału daje nam mega dużego motywacyjnego kopa i sporo energii. Mimo 100 tysięcy oficjalnych subskrybentów, nasze statystyki pokazują, że cały czas prawie 70% naszych widzów ogląda nas bez subskrypcji. Dziękuję jeszcze raz za poświęcony czas i do następnego razu. Z fartem mordy moje kochane. I na koniec
Bandycka Ochota, Dezetika, Grzegorz Mięśniak.
ciekawa pozycja
Zapraszamy.
na rynku literatury faktu.
Grzesiek, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Polecam.
Bandycka Ochota, złote czasy nietykalni. To nasze ulice, Pruszków ludzie niesprzedajni. Normalni, nie sądzę, troszeczkę pojebani. To królowie życia, z rycia z wolnością na szali. To panowie brania, zarabiania z nerwami ze stali. Chociaż zmiana w bani, to opowiem wam jak było. Wtedy się żyło chwilą, dobre numery się waliło. Mięśniak, Czerwus, Orzeł byli tą prawdziwą siłą, mogiłą dla ludzi, którzy chcieli nas dojeżdżać. Przyjeżdżali, dojeżdżani, odjeżdżali w przepaść. Wzniecam prologiem te ulice opowieści, Ochota i Pruszków, bandyckie pieśni. To jest prawdy przekaz, niekłamliwe treści. Ty słuchaj i weź to do swego mózgu. Lata 90., Ochota i Pruszków. Ja jestem gitem i daję tobie prawdę. Z długoletnim stażem puchy historii nie kradnę. Żeby było jasne, ważne, robię to z mięśniakiem, moim dobrym ziomkiem i dobrym dzieciakiem. Tymczasem się żegnam, czekajcie na następne moje wersy, teksty prawdy, wtedy bańka pęknie. Mógłbym tak cały czas napierdalać, lecieć, nawijać i robić hałas. Mógłbym tak cały czas napierdalać, kleić, nawijać i robić hałas. Następna nuta to będzie zamach w ramach projektu Bandyckie Czasy. Ochota i Pruszków, newsy bez prasy, prawdę, kompasy bez kropli kłamstwa, chamstwa, żenady, przesady i szajstwa. Po prostu bez ugarstwa. Zapraszamy państwa. Yo.
Zapraszamy Państwa. Zapraszamy Państwa. Zapraszamy Państwa.